Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego Juchcik.pl. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób używać i czym tak naprawdę jest praska kaletnicza. Praska kaletnicza, czyli to narzędzie, już wielokrotnie występowało w naszych filmach, zwykle jako tam drugoplanowy aktor. A dzisiaj weźmiemy ją na warsztat. Dzisiaj pokażę, jakie to narzędzie ma możliwości, bo możliwości jest sporo, ale zacznijmy od początku. Jeżeli zamówicie sobie praskę kaletniczą, w naszym sklepie przyjdzie Wam coś takiego. Właściwie przyjdzie Wam to jeszcze rozmontowane. Trzeba będzie, ta dźwignia będzie rozmontowana na czas transportu. Także trzeba włożyć tutaj śrubę, przełożyć i dokręcić. Montaż jest banalnie prosty. W jaki sposób pracuje w ogóle ta prasa? Mamy dźwignię. Jeżeli będziemy naciskać dźwignię, ten trzpień zacznie się nam obsuwać. Pozwala to na zabijanie różnych elementów. Jak widzicie, praska posiada tutaj otwory montażowe. Tak więc można ją zamontować na stałe do jakiegoś blatu. Natomiast ona jest też na tyle masywna, że no my tutaj jej nie montujemy i jakoś to wszystko działa. Dobra. To jest praska kaletnicza. Niestety, jeżeli kupicie praskę kaletniczą, nie będziecie w stanie nic zrobić, dopóki nie kupicie muld. Muldy są to wymienne końcówki, które pozwalają na zabijanie odpowiednich elementów. Będą więc muldy do nitów, będą muldy do oczek, będą muldy do nap, będą też specjalne gdyby muldy wycinające też otwory. Więc w tym momencie mamy dostępne 4 rodzaje muld i każda z tych muld też ma swoje wymiary, bo niestety nie będziemy w stanie zabić nitów muldą, powiedzmy piątką, czyli tą do nitów piątek, nie zabijemy nitów dziesiątek. No i na odwrót.
Dlatego praska kaletnicza może okazać się sporym wydatkiem, jeżeli chodzi o wejście. No bo jeżeli korzystamy powiedzmy z trzech rodzajów nitów, chcemy dodatkowo wziąć sobie trzy rodzaje oczek, no to już potrzebujemy 6 muld plus praskę. Czy zakup się opłaca? Tak, jeżeli sporo tych nitów, oczek zabijamy. Wtedy jak najbardziej. Ja osobiście nie wyobrażam sobie już zabijania tego wszystkiego ręcznie, bo w ten sposób zabijając na prasce robi się to szybciej i zwykle osiąga się zdecydowanie lepsze efekty. Przejdźmy zatem do zabijania, może zacznijmy od nitów. Tak jak powiedziałem, muldy są w różnych rozmiarach. Tutaj mam muldy do nitów ósemek. Muldy do tych nitów wyglądają, są do nitów dwustronnych, wyglądają w ten sposób. I to jest ogólna zasada, jeżeli chodzi o muldy. Jedna mulda jest szeroka, druga jest gwintowana wąska. Tą szeroką wkładamy sobie tutaj na dół. Możemy sobie dokręcić śrubkę, żeby nam się to nie miało tendencji do wypadania, chociaż standardowo i tak nie ma. Muldę tą z gwintem wkręcamy sobie tutaj. I w tak przygotowaną praską możemy już zabijać nity. Więc weźmy sobie nit. To jest nit ósemka, 8 na 9. Montujemy sobie nita. To już standardowo, tak jak na tych filmach pokazywaliśmy. Dobijamy i nit mamy już zabity. No i analogicznie, jeżeli chcemy zabić nita dziesiątkę, musimy wykręcić ósemkę, muldę ósemkę. Bierzemy odpowiednią muldę. Tutaj jest troszkę inny wygląd, zauważcie, ale zasada jest ta sama. Ta część nam sobie będzie tutaj opadać, więc to nam nie przeszkadza. Szeroka mulda na dół, mulda z gwintem do góry.
To, co jest ważne, wszystkie muldy, które są dostępne w sklepie, pasują do tej praski. Czy pasują do innych prasek, które Wy posiadacie, a nie kupiliście u nas, tego niestety nie wiem, bo zdarzają się po prostu praski, które mają różne średnice gwintów. Więc to trzeba byłoby sprawdzić. I nit jest zabity. W taki sposób korzysta się z praski do zabijania nitów. No dobra. Weźmy sobie, rozmontujmy i zamontujmy sobie coś innego. Może zanim zaczniemy sobie tutaj montować, znaczy zanim zaczniemy coś tam montować, wytnijmy otwory. To są muldy, tak zwane oczkarki, do wybijania otworów. Nie do zabijania oczek, tylko do wybijania otworów okrągłych. Szeroka mulda z tym stożkiem na dół, mulda z gwintem do góry. Ta mulda, te końcówki pozwalają nam wycinać otwory, natomiast musimy być świadomi tego, że te otwory, one mogą być wycinane w cienkich skórach. W grubych skórach, no czwórka, piątka to nie przejdzie. Podejrzewam, że i z dwójką byłby już tutaj problem, ale cienka skórka, tutaj na przykład Crazy Horse. Bierzemy. Jest otwór. Weźmiemy też drugi od razu. I tak to działa. Jeżeli się przyjrzycie, to tutaj zobaczycie otwór w tej muldzie. On jest po to, aby można było przy dłuższej pracy wyciągać to, co wycięliśmy, tak żeby nam się to wszystko nie blokowało. Ale tutaj pokazałem, chciałem tyle wyciąć. W taki sposób korzystamy z tych oczkarek. One oczywiście też są w różnych średnicach, tak więc ten wybór jest. Skoro mamy tutaj już jakieś otwory, no to może byśmy spróbowali jakieś oczka zabić, tak? Oczka też posiadają różne średnice i różne muldy do nich trzeba stosować. Tutaj będziemy mieli muldę do oczek piątek. I teraz tak. Dalej zasada ta sama.
Z szerokim tutaj, z gwintem do góry. Weźmy sobie oczko i podkładkę. Wbijamy sobie, zakładamy oczko, zakładamy podkładkę. Tak przygotowany zestaw kładziemy tutaj i dociskamy. I mamy wszystko pięknie zrobione. Jeszcze raz oczko, podkładka. Jeżeli posiadacie więcej muld tego samego typu, czyli na przykład kilka rozmiarów muld do oczek, dobrze by było, gdybyście sobie markerem czy czymś oznaczyli rozmiar. To przyspiesza pracę. W taki sposób korzystamy z muldy do zabijania oczek. Ale mamy jeszcze trochę bardziej skomplikowaną muldę, składającą się z czterech części. Jest to mulda do nap alfa. I tutaj już trzeba będzie się trochę zastanowić, bo musimy sobie wziąć naszą napę i wtedy będziemy wiedzieli, jakie elementy do czego służą. Więc tak, w momencie, w którym mamy już nabitą napę, ona będzie się składała z dwóch części, tak? Tych, które się łączą. Pierwsza część to można by w skrócie określić w ten sposób, czyli ten guziczek, tak? On się składa z dwóch elementów i z dwóch elementów składa się ten grzybek, stópka i w ten sposób będziemy musieli sobie to montować. Czyli do naszego guziczka bierzemy muldę, która ma tutaj specjalne wyżłobienie, które to będzie pasowało. Tak? Pasuje? Sprawdźmy. Pasuje. Dobra. Natomiast do tego elementu będziemy używać tej muldy. No i dobrze. Przygotujmy się zatem do montowania. Zakładam sobie tutaj napę, z drugiej strony pod drugą część tej napy.
Tak. I dociskamy. Sprawdzam, czy jest wszystko ok. Ciutkę za luźno. Nie chciałem jakoś używać wielkiej siły, ale widzę, że się nie obejdzie. Mamy zabite. Mamy zabite i każdy tak naprawdę element, on nie powinien nam się przesuwać gdzieś tutaj, czy to właśnie napy, czy oczka, czy nit, on powinien być na tyle mocno zabite, żeby nam się nie przesuwały. Mamy jeden element. Potrzebujemy zamontować drugi. Więc wymieniamy sobie element dolny i element górny. On jest dość charakterystyczny, ponieważ ma tutaj sprężynkę. Dobrze, w jaki sposób montujemy naszą stopkę? Będziemy montować na tym wystającym gwózdku, jak gdyby. Kładziemy to tutaj. Przekładamy przez otwór. Dokładamy tą częścią, tym jak gdyby guzkiem. Leciutko nabijamy tak, żebyśmy usłyszeli kliknięcie. Dociskamy. Jest zamontowane. Jeżeli dobrze to zrobiliśmy, to w ten sposób nam się to powinno wszystko składać. No i w ten sposób przeszliśmy przez cztery rodzaje muld. Jak widzicie, no nie jest to nic skomplikowanego, to też nie jest coś dla nas jakaś zupełna nowość, bo z tych prasek, z tych muld korzystaliśmy wielokrotnie w trakcie nagrywania filmów. No ale wydaje mi się, że dobrze będzie zrobić ten film, tak aby pokazać od początku do końca, jak to wszystko się montuje właśnie na prasce kaletniczej. Bardzo fajna sprawa do warsztatu. Oczywiście, jeżeli Wy głównie szyjecie, nie zakuwacie tego typu elementów, no to wydaje mi się, że to nie jest konieczne narzędzie. Natomiast jeżeli zabijacie dość często te napy, nity, oczka, no to sami odczujecie naprawdę dużą, dużą różnicę, dużą pomoc, jeżeli tą praskę będziecie posiadać.
A jeżeli będziecie zainteresowani, to oczywiście pod spodem znajdziecie odpowiednie linki, gdzie taką wspaniałą praskę możecie nabyć. Dziękuję Wam serdecznie za to, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że Wam się on podobał i się przyda. Dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.